No cześć, Damian z tej strony. dwudziesty dziewiąty kwiecień, południe. Od ostatniego przeglądu dwanaście dni, tak? siedemnastego był ostatni przegląd. Od tamtej pory yy, nie wiem, no wczoraj była ładna pogoda, dzisiaj właśnie jest ładna pogoda, noszą, a tak to nie wiem, tydzień czasu w ogóle zero lotnego, czyli ze trzy cztery dni lotne było przez te dwanaście dni, a resztę przesiedziały w ulu. To jak każdy ma chyba w tym roku to samo. Zima, jesień, wszystko naraz się miesza. A w tej chwili tak pracują, więc pokażę. Jeszcze tak, bo uh, tak, tu mam posadzoną lipę, tak wygląda w tej chwili u mnie lipa. To jest leszczyna, tak pokazuję, żebyście wiedzieli mniej więcej, w jakim stanie pogody się znajdujemy. Tu coś kwitnie, nie wiem, co to jest, ale później pokażę może, jak nie zapomnę jeszcze, jak mam tam agrest, porzeczki, jabłoń, to wszystko, ale to jeszcze nic nie kwitnie z tego, tak więc to dopiero takie pąki tylko się robią. Dobra, zaczynamy dzisiaj przegląd. Zaczniemy może od burnata niegrzanego po kolei, pojedziemy z kompletem, tak? Pauzujemy, żeby nie było za długo i zaraz zaczynamy. No jak powiedziałem, pierwszy burnat niegrzany. Ja troszeczkę tutaj go od ostatniego razu przemeblowałem, potem był na dwóch korpusach, a teraz nie wiem po co na tych dwóch go trzymałem. I jedziemy. Ostatnia ramka pusta, nic nie ma w ogóle wybrana. Tu trochę zapasu. Tutaj też, co to jest pusta praktycznie, no trochę zapasu jest, ale pusta. Ja im tak chyba podłożyłem, żeby miały na czym czerwić. To jest trochę zapasu pyłku. Poza tym pusta, trochę miodu, ale naprawdę prawie puściutka. Tu to samo, pusta, no patrzę, że wszystkie ramki puste. Tu gdzie zapas był przez ten tydzień tej pogody jesienno-zimowej, prawie wszystko zniknęło. Idziemy dalej. Co tu mamy? No jest wyczyszczone. Trochę zapasu, ale to już naprawdę tylko troszeczkę. Nic więcej nie mamy. Trochę zapasu, ale zapasu wam powiem, że bardzo było. Dobra, jedziemy dalej.
Tu już jest pierwszy czerw, jajeczka. No to jest, tu jest tak zaczerwione dosyć ładnie. Tu gdzie czerw kryty, kryty, a reszta gdzie jest wolne jajeczkami. Tu ostatnio gdzie były zapasy, Matula chodzi. Tu są jajeczka pod samą ramkę. Czyli mówię, tu gdzie były zapasy, teraz są wybrane i są złożone jajka. Ale tego dużo nie ma. A idziemy dalej. O, tu trochę ciężej jest. O, tu już czerw kryty jest ładny. I też tutaj, gdzie nie ma kryty, gdzie jest wolne miejsce, cały dół jest za w jajeczkach. Z drugiej strony jest tak samo. Okej. Jakieś takie można powiedzieć, że to jest jedna ramka tak naprawdę. Zaczerwiona. Trochę dalej dymu, żeby się... No, ten rok jest naprawdę... Nie ma tych, te pszczoły nie mają gdzie polatać. Kiedy? No tu jest też zaczerwione, gdzie jest wolne miejsce. Jest zaczerwione. Tu gdzie się wygryzł. Patrz, już są larwy i jajeczka. Dobra, mamy jeszcze dwie ramki. Ale zapasu jest minimalnie. To jak w ostatnim przeglądzie byłem. No tego miodu było tutaj wszędzie sporo. Pierzgi. No to jest, ta jest lekka, więc cała. Ale tu jest zaczerwiona prawie pod dechę. Pod samą górę. Tu gdzie mówię, był wcześniej. Zapas jest wybrany i są złożone jajka. Mhm, dobra. I zobaczymy na tej pierwszej co jest. A na pierwszej jest wyczyszczone. To też była cała zapasu była. Teraz jest no trochę czerwi jakieś, patrzcie, jakieś pojedyncze. W samym środku jest trochę złożone, ale pierzgi tutaj za dużo nie ma. Po prostu przez te dwanaście dni wyjadły, co było do wyjedzenia. Na ostatni tydzień głównie. Wszystko zniknęło. Nie ma, nie wiem, właśnie trzeba będzie chyba może dać im trochę cukru. Już teraz nie będę dawał ciasta, bo już myślę, że już można dać cukier. Dobra, zamykamy. To przypauzujemy, przypauzuję trochę i później pójdziemy z następnym. Dobra, burnat grzany. Tak jak mówiłem, chyba dziesięć dni temu dałem im po całym korpusie węzy, żeby budowały. No oczywiście nie spodziewam się za wiele. No ale zaraz zobaczymy, co tu się dzieje.
No na pewno nie miało okazji tego pociągnąć, bo nie było potrzeby, nie? Bo nic nie noszą, nic się nie dzieje, tak więc... No ale sprawdzamy. Dostały korpus węzy. Łysoń też, tylko te grzane. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje od końca, bo nie ma sensu w ogóle zaglądać. Czekajcie, spróbuję trochę wyżej. O. Mhm. Nic, nic, nic. Nic tutaj, zobaczmy, tutaj coś się dzieje. O, no. Środkiem patrzę, troszeczkę zaczynają węze ciągnąć. Nie jest to dużo, ale coś się dzieje. O, następna ramka, już jest coś, już jest więcej odciągnięć, już jest po całości tak do połowy, do połowy, do połowy jest odciągnięta. Już nie jest źle, mogłoby, myślałem, że będzie gorzej. Czekaj, bo nagrywam zaraz chwilę. Czyli co, to jest, to jest to samo. No, już pół nie ma, połowa odciągnięte. Mhm. No, to jest mniej. No ale ciągną. Ciągną węzę. Ciągną węzę, nie jest źle. Mogło być gorzej. I tutaj też. Ale jeszcze nic nie jest zaczerwione. Ale już odciągnięte jest sporo. Więc parę dni ciepłego. Myślę, że matka przejdzie za te kilka dni z czerwieniem na, na górę. Tu coś jest trochę zapasu. Ale też skromnie. To była cała ramka miodu w tej chwili. Jest tylko trochę. Dobra, schodzimy na dół. Pszczoły sporo. Zacznijmy od ostatniej. I trochę zapasu. Ale to jest tylko trochę. Bo dana ramka pracy. I jest odbudowa. O, akurat matka chodzi. Proszę. Jest, odbudowują. Mhm. No jest, patrzę, już jajeczka złożone są. Dobra, mam matulę.
A tu jest ok, zaczerwione, ale to nie było po całości, nie od dołu nie jest wolne. Tutaj jest środek, ale myślę, że pół ramki nie ma, nie ma pół, no ale jest od góry zapas, ale też już jeszcze jest bardzo skromnie z tym zapasem. Następna, no tu już jest, też tu jest ładnie zaczerwiony zapas od góry, ale tak tego zapasu to dużo nie ma. Czyli co, to tu pół, tu pół, o, policzymy jedną ramkę. Więc raczej czerwiu to przez te dwanaście dni czerwi nie przybyło. Dwie rameczki, znaczy ramka jedna, liczymy jako jedną ramkę. No tu już jest lepiej. No tu już jest gdzie nie ma miodu, jest, są złożone jajka. Trochę czerwiu trutowego. Dobra, jedziemy na następny, czyli co, dwie rameczki policzymy. No, tu już jest w ogóle ładnie. To od góry zapas wybrany, to już miodu nie ma, nic, jest pusto. Się wygryzają. Tu gdzie jest wygryzione, jeszcze nie, nie jest złożone. To się widocznie w tej chwili się właśnie wygryzają. Widać jak ładnie tutaj wychodzi, tu wychodzi. Ale tu już bokami. Jeszcze dobra. Raz, dwa, trzecia ramkę liczymy. Trzecia rameczka. No teraz leciutka. No tu jest cała. No tu od góry też zapas wybrany, tu już miodu nie ma, ale są jajka. Do samej deski. Tu wszędzie jeczka troszeczkę jest, już patrzę, larw. A tak to jest, tu się wygryza. Wszędzie jajka. Po całości. Więc mówię, no tutaj tak samo jest, od, od góry. Zgniotłem od góry, tu do samej deski są złożone jajeczka. Czwarta. Tak, raz, dwa, czwarta. Po całości zaczerwiona. No i z pszczoły, a tym bardziej, że to jest tylko pszczoła w ulu. A tu widzicie, wszystko lata nosi. Cztery. No co tu mamy? Pięć też. Tu był zapas, teraz nie ma nic. Jest jajka larwy. Pięć. Po całości calutka ramka jest prawie zaczerwiona. Pięć.
I tu też zapas, gdzie były jajka, do samej dechy. sześć. Ale pszczoły naprawdę jest sporo. Czyli co? Pewnie będzie siedem, osiem, tak jak ostatnio, bo liczyłem chyba osiem, liczyłem ostatnio. siedem. To jest to samo. Zaczerwiona. Dam jednak im dzisiaj wszystkim cukru trochę. Tam zrobię dwa do jednego. I dam, bo naprawdę tego zapasu jest... No i osiem. Dobra, osiem zamykamy. osiem ramek zaczerwionych. Pszczoły jest bardzo dużo. Węzy odciągają. Dobra, na razie pauza. Zamykam i otwieram następny. Dobra, następny jest odkład. Zobaczymy, co w odkładzie się dzieje. Do odkładu dodam. Jeśli nie mylę, to tu trzy ramki węzy, żeby odbudowały. Zaraz zobaczymy, jak sobie poradziły z tym. Raz, dwa, trzy ramki węzy. Ta po tej myszy to nie wiem. Na razie zostawiamy. Ale ja jej tu wielkich szans nie daję. Dobra, idziemy. Zaczniemy. Stąd będzie pierwsza ramka węzy, co była dodana. I jest tutaj już zaczerwiona ładnie, jeszcze nie wszędzie. O, jest akurat matka. To półwłoszka moja. Z bliska tak bardziej jeszcze jak się da. Czerwony opalitek. Wszystkie mają mnie czerwony opalitek, bo takie miałem, tak więc <laughs> takimi znakowałem. Tu już, ale już w większości patrzę, jest odciągnięty ta węza i tu już jest praktycznie wszędzie. Wszędzie zaczerwiona już. Jeszcze nie, nie dokładnie wszędzie, ale już jest naprawdę mało brakuje. Miodu na tej ramce nie było. Zobaczmy, co tu na końcu jeszcze jest. Okej, tutaj trochę zapasu, ale trochę, ale trochę, a jest trochę nawet jajek złożone po środku, ale trochę. Nie jest to dużo, ale jest. Dobra, jedziemy. Czyli co? Jest jedną ramkę, liczymy, że jest jedna ramka czerwiu. No co tu jest? No tu, tu jak widać, jak widać trochę trutni po środku, po boku miodu, zapasu i czerwiu. Tej nie liczymy w ogóle. Jedno cały czas. Tu jest lepiej. Myślę, że tutaj też, gdzie od góry był zapas, gdzie nie ma, są złożone jajka. Środkiem po całości jajeczka.
I tak jest. Czyli co można policzyć, że dwie ramki. Dwie ramki. Węza była dodana. Zaczynają dopiero odciągać. Tu jest sporo się wygryzło. Tu był zapas pusty, jajek nie widać. Z tej strony jest to samo, środkiem jajeczka. Co dwa, dwie ramki liczymy. Węza była dodana, też dopiero odciągają. No to już jest lepiej, praktycznie odciągnięta z tej strony. Więc myślę, że dzień, dwa i będzie, będzie odbudowana i zaczerwiona. No i co? I trzecia ramka. Zapas też jest minimalny. Tu wszędzie jest, to jest pusto. Tu jest pusto. Tu gdzie pszczoły nie siedzą, jest normalnie pusto. Nie ma zapasu. W środku jest, są jajeczka. Dobra, trzy ramki czerwiu. Zobaczymy jeszcze to pierwsze. Trzy. A jest, tu w ogóle praktycznie zapasu już nic nie ma. Trochę pierzgi po środku. Ale tutaj cała góra jest pusta. Dobra, trzy ramki czerwiu. Przy tym zostajemy. Zamykamy. Dobra. Co, pauza, żeby nie przedłużać. Dobra, grzany łysoń. Czymy też dostał korpus. dziesięć ramek węzy do odbudowania. Znaczy się dziewięć do odbudowania, bo jedna była. Znaczy nic, nic, nic. Też nic. Się nie dzieje, dobra, zobaczymy na tej. Coś pszczoła chodzi, ale pracy nie widzę. W burnacie tam już było odbudowane trochę. Tu nic. Nie dziwię się naprawdę, że nic nie zrobiły. Nie było możliwości. Nic. I co, tutaj w ogóle nie ruszyły? No tutaj jakieś coś pobielone, coś, no ale nic nie ruszyły. Co w tej jest? A tu o! Była ramka zapasu i jest, jest teraz w tej chwili jest pusta. Cukier dostaną dzisiaj jak nic. Dobra, zobaczymy na dole. Dostają wszystkie cukry dzisiaj. O. Co my tu mamy? Trochę czerwiu trutowego i okej, dobra. To praca. A, Ramka pracy. Ramka pracy jest odbudowywana, zaczerwiona. Trochę larw. Dobra, ramkę pracy odbudowują. Tu już jest lepiej. Też trutowy od góry. Jajeczka. Dobra, pół rameczki możemy policzyć sobie. Tu pół, tam pół, no nie ma pół, pół ramki. No to już jest zdecydowanie lepiej. Ale od góry zapasu nie ma. Pusto. Boki to samo, jest pusto. Jajka. Dobra, liczymy. Ramka czerwiu. Pszczoły też jest, mówię, jak na ten porę dnia i solotnej nie ma, to wszystko jest tylko tu jest wygryzione i zaczerwiona po całości. Tu, gdzie był zapas, widać, że nawet pszczoły nie siedzą bez pusto i są jajeczka złożone i się wygryzają, czyli druga ramka, dwie ramki czerwiu i mówię, zapasu wyjedzone przez te dwanaście dni, wyjadły, wyjadły dwie ramki, tak, policzymy. No i co, trzecia ramka, patrzyliśmy, może matka żeby nie była. No, nie ma matki. Trzecia też, góra zaczerwiona. Jest matka, jak nie ma matki, to jest matka. Proszę bardzo, jaka ładna chodzi. Jakby się dało najbliżej. Też czerwony politek, jak mówiłem, wszystkie nie mają czerwony politek. Trzy, tak? Trzy. Tu trochę czuć ciężar, jest trochę zapasu, ale też wybrane. I zaczerwiona to samo. Cztery. Cztery. Jest lekka. I jest po całości tak. Pięć. Pięć i też jest lekka ramka. No tu tylko trochę. Pięć. No, liczymy pięć. Pięć i pół, pięć ramek. Tu trochę zapasu jest, ale też widać, że od góry, gdzie nie siedzę, jest wybrany. Miód, nie ma miodu. Jest trochę pierzgi, miód jest wybrany. Pięć ramek. Jeszcze zobaczymy, to pierwszy jest. Leciutka ramka. Trochę zapasu, ale też. Dobra, pięć ramek czerwiu. Zamykam. Co, pauza. Zaraz przejdziemy do warszawiaka. No dobra, jesteśmy przy warszawiaku. Tak mówię.
Zobaczymy, co tu się dzieje. Warszawiak dostał chyba jedną ramkę węzy, jak dobrze pamiętam, do odbudowania. Ale warszawiak jest bardzo ładnie się rozwija. Jak nie, on jest niepodgrzewany, dla tych, którzy nie wie, co nie wiedzą, warszawiak jest niegrzany. Ostatnia ramka zapasu, ale ubyło. Jak była pełniutka ramka dwanaście dni temu, w tej chwili jest już dużo mniej. Jest na pół praktycznie. Idziemy. Ostatnia ramka. Co my tu mamy? Zapas trochę czerwiu trutowego. I to tyle. Trochę trutni. Następna. Ale jak widać, wszędzie pszczoły sporo jest. W ulach naprawdę jest, a to leciutko coś. No tu jest trochę zapasu. Może coś było złożone czerwiu, z jajeczek nie widać. Pusto. I zapasu jest minimalny. Dobra. Idziemy. Cerka, a tu widać czerw jest. Czerw, jajeczko, larwy. Trochę zapasu od góry. No, nieładnie to wygląda. No, jest naprawdę zaczerwiona. O tak. Z jednej, z drugiej strony. Zobaczymy. Jedną ramkę. Już nie całą, ale można policzyć coś. Mhm, no to już jest kolejna jajeczko. A, ciągnęło mnie. Mm. Tu się dostała. Środek jest zaczerwiony. Okej. Okay. O, jaki robaczek tam tu chodzi. A, uciekł. Dobra. Się on zajmą. I co, kolejna ramka. I też ładnie zaczerwiona. Środek larwy, jajeczka. Myślę, że Jest ok. Warszawiak naprawdę ładnie się rozwija. Nie wiem, czy to jest zasługa, że tak konstrukcja warszawiaka, może pszczoły, ale naprawdę ładnie. Kolejna, myślę, że już spokojnie dwie można warszawskie policzyć ramki, że widać, jak jest w środku larwy, jajeczka. Ładnie. Mhm, no to jest lekko. Pszczoły z pyłkiem widać, jak chodzą. I zaczerwiona też jest. Gdzie się wygryzło. Widać jajeczka i larwy są podlane mleczkiem. O, teraz będzie chyba jest kolejne. O, to była ramka do węzy podana. No jest praktycznie odciągnięta. Ale jajek, jajek nie widzę. Ale ramka jest i trutnie już chodzą. Ale ramka jest praktycznie odciągnięta. Dołem jeszcze trochę zostało. Dobra. I też ramkę węzy pociągnęły. Dalej się się zaczynają denerwować. Co tu się dzieje na tym? No, to sam trupowy czerw. Od góry trochę. O, jest matula. Tak, żeby to... Widzicie, jak teraz ładnie to chodzi. O! Jaka ładna matka zasuwa. Oczywiście czerwony opalitek. Ładna, bardzo ładna, duża. A to jest też z cichej wymiany. Takiej późnej, one dopiero w sierpniu sobie wymieniły. Tak, jak szefaty. Późna taka była. Szły do zimy, to tak było nie za, nie za mocne było. I ostatnia ramka. Też jak pamiętam, wiem, przegląd któryś to była zalana cała, a teraz w tej chwili od góry góra pusto, tu trochę zapasu. Pierzgi, ale też tylko trochę. Zostaną cukru, tak, wszystkie. Dobra, kończymy. Tu przypauzuję. I tak mówię. Ogród w ogrodzie, tak, porzeczka. Tak wygląda. Tu jest chyba, jak się nie mylę, jakaś wiśnia była.
Porzeczka, wiśnia. Porzeczki tu jakieś. Tak żeby każdy miał sobie mniej więcej wgląd. Jakieś jabłonie, jak się nie mylę. Jak to wygląda w tej chwili u mnie. To jest, co to jest, agrest czy porzeczka? Agrest. Agrest. Tu jabłonie. Na takim etapie. Porzeczki to jest winogron, ale nie każdy musi wiedzieć. Porzeczki w tej chwili tak wyglądają. Gdzieś jeszcze są.